Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Tak mistrz Jan Kochanowski opiewał piękno Czarnolasu. Czy słowa te nie pasują do tej enklawy spokoju i naturalnego piękna nieskazitelnie czystej natury? Ośrodek usytuowany jest wśród malowniczych lasów dawnej Puszczy Sandomierskiej, około trzydziestu kilometrów na północny zachód od stolicy Podkarpacia, Rzeszowa. Cyziówka to prawie dziesięć hektarów terenu zorganizowanego z myślą o wypoczynku naszych gości. Jego naturalnym centrum jest jezioro utworzone na śródleśnym potoku z piękną piaszczystą plażą wokół niego. Nad brzegiem zbiornika znajduje się zagospodarowany teren ze stylową karczmą, grillem, miejscem na ognisko, kortem tenisowym, boiskami do gry w siatkówkę plażową i piłkę nożną. Można tu również zabawić się w paintball, postrzelać z wiatrówki i łuku, zagrać w minigolfa. Piękno przyrody i naturalna cisza tworzą doskonały klimat do organizacji szkoleń, wykładów i imprez integracyjnych. Do dyspozycji gości mamy dwie klimatyzowane sale konferencyjne na pięćdziesiąt i dwieście osób. Na życzenie klienta możemy zorganizować plenerową imprezę nawet dla tysiąca pięciuset osób. W stylowej regionalnej oberży organizujemy bankiety i przyjęcia weselne, serwujemy potrawy zgodnie z życzeniem naszych gości od wykwintnych dań kuchni polskiej do strawy z zapiecka, serwowane na chłopskim stole, gdzie znajdziemy wyroby okolicznych znanych mistrzów masarni. Pięć komfortowo i nowocześnie wyposażonych domków to doskonałe miejsce noclegowe w sumie dla sześćdziesięciu osób. Dwuosobowe przytulne pokoje urządzone w stylu rustykalnym spełniają wymagania nawet najbardziej wybrednych gości. Nieskażona przyroda, cisza, las, woda i świeże powietrze to doskonałe warunki dla upragnionego odpoczynku. Niewątpliwą zaletą Cyziówki jest ustronność i anonimowość obiektu. Wkraczając na teren Cyziówki, pozostawiasz za sobą hałas aut i wzrok ciekawskich ludzi. Otwierasz drzwi do swojego relaksu.